Hej, cześć, siemanko, witam w odcinku. Nic nie zrobiłem, odkąd skończyłem, tylko poniszczyłem ramkę śmieszną, jak cała noc. Zastanawiałem się nad tym, jak to rozwiązać, bo problem w tym, że tworzyłem sobie grę, ale boję się, bo te smoki mogą być bardzo nieprzyjemne pod względem tego, że one się respią w dość dużych ilościach. Bo no tam dwa się zrespiły na jedną wioskę. To przydałoby się jedno. Ale faza. Wow. Nie wierzę. Ja mam dość. Które to było? Patrz na czas, patrz na czas. To. Cześć smoku. A! Fantastycznie. A ja coś mówiłem o tym, jak to przeżyć. Smoki respią się na potęgę, na potęgę po prostu. No kolejny! Boże, czy ty to widzisz? Boże, czy ty to widzisz? No chyba chmurę wyłączę. Nie, zostaw, trenerze. Nie rób. Nie, no ty też tu jesteś jeszcze. Fucking machen. Takie, ja tak lubię sobie powiedzieć. Co ja mam zrobić z tym faktem? No, normalnie olałbym tamto miejsce mojej śmierci, ale tam mam dwa A T stone'y. A nie wiem, czy grób się kiedyś nie dezintegruje. Mogę liczyć na farta. Znajdę świątynię na pustyni.
U, u, u. Cześć. Dobra, to sobie wezmę później. Zapiszę sobie to Spider Lab. Spider Lab. Ej! Elegancko. Mam moce pająka, które dają mi H P. Szybkość. Wyskok. Teraz jedną rzeczą, której potrzebuję, to jedzonko. Chodzenie po ścianach. To jest tutaj. Rozumiem. Wow. Mogę to zjeść? Jest to forma jedzenia? Oczywiście. Elegancko. Czy to mi daje efekt? Wow, Stretch Fire Resistance. Jeszcze kowal tu jest. Bardzo dobra wioska. Spawner Seeker. Okej. Okej. Okay. Mogę przechodzić przez ściany. W, a to jest W R trzy. Okej. I to jest Wally West Rebirth. To elegancko. Tylko daję ten. To jest samo? Nie, to nie jest to samo. I to da pewnie jakąś skoczność. A, niewidzialność i regeneracja. Okej, to bardzo dobry, bardzo przydatny. To jego trzeba dość mało używać, bo się... Nie lubię pustyni, ale z jednego powodu bym sobie pobiegał. Bogu Diamond. Pająki sobie gdzieś żyją, wspaniale. Ja nie mam po co biegać na pustyni. Moją jedyną opcję. Nie chcę umierać z tym, co mam teraz.
Fajnie, że Spider Sense zadziałał, ale mogę wiedzieć na kogo? Dobra, nie wiem, ale boję się. Nos mnie swędzi. Aż. Też jest mój taki pajęczyzn. Powinienem mieć lagów takich. Bogiem, nie lubię ich właśnie za to, że tak straszą mnie. No to sto dwadzieścia F P S ów się uda. Czemu mnie hipogryf bije? Za co? No nie wierzę w mojego niefarta. Nigdy mnie hipogryf nie zaatakował. Trzeba było kozaczyć? O, aż mi przylo... Nie, dobra, zmieniam jednak. Do dziewięciu, może będzie lepiej. O, slajmik.
Okej, już mamy jakieś podstawowe narzędzia. Elegant. Liczę na to, że w nocy tamten lodowy smok pójdzie spać. To też to jest takie ryzykowne, bo nie mam pewności. Ale bardzo chętnie bym odzyskał tamtej. Jak ich nie odzyskam, to będzie prawo. Zabiłem owcę, nie? To jeszcze jedna biała owca. No to chyba G G, bo ich tu nie ma. Jezu, jak dobrze, że mam pajęcze moce i nie mam fall damage'u. Normalnie powinno mi podświetlać, ale nic nie podświetla i się boję. Bo nie wiem, czy to jest nade mną, pode mną, obok mnie. Wiem tylko tyle, że gdzieś moby są. Teoretycznie. Normalnie spanie na polu.
Ciężkie do odzyskania w sumie. A mogę z tego fajne rzeczy. Nie, czemu na mnie? Zostaw. Nie, nie teraz. Nie ma takiej opcji. Ty tu dalej jesteś. Fuck, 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 fuck. Oh shit, here we go again. Nie trafiasz, nie trafiasz, nie trafisz. Trafiasz, trafiasz! Trafił. Taktyka, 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 taktyka. Się połapać w waypointach. Dobra, te wszystkie są wiadomo kiedy. Ten jest teraz. Muszę to jakoś wykombinować. Te ważniejsze rzeczy dla mnie w miarę odzyskałem, aczkolwiek tam też są dość fajne itemy. Czy on się zbugował? Sorry, Katar. Jeju, teraz samo. To jest słabsze tego. Teraz tak. Sobie założę to. Ojeju, jeju. Kurczaki, no nie wiem.
Dobra. O, jedyne co bym chciał podnieść to jeszcze węgiel. O, o, to mi jest potrzebne właśnie. Węgiel. Kurde, wszystko bym sobie... Dobra, tory mnie potrzebne. To mnie potrzebne. Dobra, te dwa koperu. Jeszcze dwie rzeczy muszę podnieść. Dobra, butelki. Chociaż chyba, że W. No to dlatego mogę wywalić. Znaczy jeden chleb. Nie no, dobra, ten O, nawet teraz. Patrz. Żyjemy. Oła, mamy wszystko. Mamy H P. Mamy itemy. Mamy uwięzionego smoka. Nie wierzę, że niechcący tu wpadłem. O fuck, on mnie zabije. Nie zabije mnie, bo nie dam mu się. Nie, odzyskałem wszystko, więc nie dam się tak łatwo zabić. Tylko nie wiem, najgorsze jest to, że nie wiem, co dalej zrobić, bo nie wiem już, w którą stronę mogę iść, żeby smoka nie spotkać. Najchętniej, no, pobiegnijmy w drugą stronę. Ops. On tam się dobrze bawi sam. Ale niestety ten odcinek też już dobiega końca. Kurde, nie wierzę, dwa odcinki, a ja jeszcze nic nie zrobiłem. Ale raczej tak to będzie wyglądać właśnie. Działać szybko na tej mapce i na tych teleportach, jeśli chcę przeżyć faktycznie. To jest piekielnie niesamowite. To jest jakaś magia. Ale przydałoby mi się miejsce na dom, a ja biegam po zimowych biomach. To też nie jest zbyt ciekawy pomysł, nie?
No więc drugi odcinek dobiega końca. Dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się. And you.